Audi Q6 e-tron to kompletnie nowy model w naszym portfolio. Jest to również pierwszy model, który powstał na nowej modułowej płycie podłogowej. Platforma PPE posłuży nam do stworzenia szerokiej gamy modeli elektrycznych. Co więcej, Q6 e-tron wyznacza nowe kierunki w marce Audi w zakresie designu wnętrza i systemu infotainment. Na pierwszy rzut oka Audi Q6 e-tron przyciąga uwagę masywną, ale jednocześnie dynamiczną sylwetką o proporcjach idealnych dla SUV-a. Charakterystycznym elementem z przodu są podzielone światła. Górny reflektor składa się z 61 segmentów LEDów. To światło do jazdy dziennej, którego sygnaturę świetlną możemy wybrać spośród 8 dostępnych opcji. Za osobnym przyciemnionym kloszem znajdują się światła mijania oraz światła drogowe. Podkreślający szerokość auta pas świetlny łączy niesamowite reflektory OLED drugiej generacji. 6 paneli i łącznie 360 segmentów diod w reflektorach tylnych tworzy wyjątkowe animacje powitalne i pożegnalne. Podobnie jak z przodu mamy możliwość wyboru spersonalizowanej sygnatury świetlnej. W jednej z nich animacja światła postojowego tworzy bardzo żywy efekt za pomocą naprzemiennego wygaszania i rozświetlania pojedynczych diod. Kreowane przez wysokiej jakości materiały wnętrze modelu Q6 e-tron charakteryzuje się minimalizmem i spójnością. Kierowca ma do dyspozycji wirtualny kokpit o przekątnej 11,9 cala oraz główny wyświetlacz do obsługi nowego systemu multimedialnego o przekątnej 14,5 cala. Całość zamknięta jest w panoramicznej, zakrzywionej cyfrowej scenie, która kształtem przypomina charakterystyczny dla Audi single frame. Opcjonalny dotykowy ekran po stronie pasażera może służyć zarówno do częściowego sterowania systemem samochodu, jak i do rozrywki. Po zainstalowaniu na nim aplikacji platform streamingowych można oglądać filmy, które nie będą rozpraszały kierowcy dzięki filtrowi prywatności. Hej Audi, ciepło mi.
Zaraz zrobi się przyjemniej.
W dużym stopniu sterowanie funkcjami samochodu może odbywać się za pośrednictwem asystenta głosowego, który ma wbudowany moduł sztucznej inteligencji. Co więcej, samochód uczy się też naszych przyzwyczajeń, dzięki czemu oprogramowanie może podpowiadać nam włączanie pewnych funkcji na podstawie poprzednich zachowań. Informacje z asystentów jazdy oraz systemu nawigacji wyświetlane są na tym przeziernym ekranie tak, jakby malowały się na otaczającym nas krajobrazie. System multimedialny wieńczy nowe nagłośnienie Bang & Olufsen z głośnikami w zagłówkach. Muzyka odtwarzana w samochodzie nie jest przerywana np. przez komunikaty z nawigacji, ponieważ te podawane są bezpośrednio do ucha kierowcy. Audi Q6 e-tron najbardziej zachwyca właściwościami jezdnymi oraz rozwiązaniami technicznymi. Dzięki nisko osadzonemu środkowi ciężkości, dobremu rozkładowi masy oraz zawieszeniu pneumatycznemu samochód prowadzi się jak po sznurku i nie generuje większych przechyłów nadwozia podczas wykonywania dynamicznych manewrów. Akumulator o pojemności ponad 94 kWh netto zapewnia zasięg w granicach 641 km.
Samochód charakteryzuje się bardzo korzystną krzywą ładowania. To w połączeniu z maksymalną mocą ładowania do 270 kW sprawia, że możemy naładować go w granicach od 10 do 80% zaledwie w 21 minut. Co ważniejsze, 10 minut ładowania wystarczy, aby dać sobie dodatkowe 250 km zasięgu. Audi Q6 e-tron występuje w trzech wariantach mocy: 306 koni z napędem na tylną oś, 387 koni z napędem Quattro oraz 489 w SQ6. Zapraszamy do salonu Audi City Gdańsk celem bliższego poznania nowego modelu z rodziny e-tron. Pierwsze egzemplarze Audi Q6 są już zarejestrowane jako samochody demonstracyjne i gotowe do jazd testowych. Do zobaczenia!